Siemanko, z tej strony Kura Workout. Dzisiaj przedstawię Wam trening na barki dla osób początkujących, który będziecie mogli wykonać w domu przy użyciu własnej masy ciała. Ten filmik jest, tak jak wcześniej wspominałem, dla osób początkujących, więc jeżeli jesteś osobą średnio zaawansowaną lub zaawansowaną, prawdopodobnie ten filmik nie będzie dla Ciebie, z tego względu, że tu przedstawię te najprostsze ćwiczenia, dzięki którym rozwiniecie swoją siłę, rozbudujecie te barki, przygotujecie je do cięższych ćwiczeń, ale w przyszłości na kanale będą pojawiały się również ćwiczenia dla osób średnio zaawansowanych i zaawansowanych. Zapraszam do oglądania. A więc pierwsze ćwiczenie będą to sztruksy w podporze, tak jak do pompki, czyli przyjmujemy sobie pozycję pompki, dłonie w jednej linii na wysokości z barkami, całe ciało też w jednej linii. Następnie luzujemy sobie łopatki w ten sposób, żeby ciało nam opadło, proste łokcie mamy i wypychamy się barkami, robiąc koci grzbiet. Następnie znowu luzujemy i wypychamy. Wszystko na prostych łokciach i w ten sposób wykonujemy powtórzenia. Kolejne ćwiczenie to znowu sztruksy, czyli polega na tym samym co poprzednie ćwiczenie, z tym, że wykonujemy je na poręczach. Oczywiście jeżeli ktoś nie ma takich poręczy, niekoniecznie musi wykonywać to ćwiczenie, ale jeżeli ma, to jak najbardziej. Opieramy się na poręczach, całe ciało jest w górze, spięty brzuch, luzujemy się i następnie barkami wypychamy do góry, znowu luz, do góry, luz, do góry i w ten sposób pompujemy. Oczywiście wszystko na prostych łokciach. Kolejne ćwiczenie dla osób początkujących to pseudo planche push-up, tylko na kolanach, ponieważ w normalnej sylwetce opierając się na stopach będzie prawdopodobnie bardzo ciężko dla osób początkujących. Jest to wtedy ćwiczenie bardziej przeznaczone dla średnio zaawansowanych i zaawansowanych. A teraz pokazuję wariant dla osób tych bardziej początkujących. Przyjmujemy sobie pozycję na kolanach, prosta sylwetka. Jak widzicie, barki i dłonie mam mniej więcej teraz w jednej linii. I teraz, żeby bardziej zaangażować barki, wychylamy się do przodu, oczywiście każdy w miarę swoich możliwości. I w ten sposób pompujemy z wychyleniem, bardziej angażując nasze barki. Mamy również ćwiczenie takie jak plank, tylko żeby dobrze zaangażować barki, musimy przenieść ciężar właśnie w tę stronę. Nie możemy trzymać planka w ten sposób, gdzie mamy zapadnięty odcinek lędźwiowy, brzuch w ogóle nie trzyma sylwetki, nie mamy również kociego grzbietu. Wtedy barki aż tak mocno nie są obciążane, prawidłowa sylwetka, zawinąć miednicę, spiąć brzuch, zrobić koci grzbiet. I teraz naprawdę angażujemy barki. Do tego możemy dodać sztruksy, tak jak to było wcześniej, czyli w ten sposób opadamy i wypychamy. Kolejne ćwiczenie zastępujące, że tak powiem, w pewnym sensie dipy, czyli szwedki, pompki w podporze tyłem. Przyjmiemy sobie pozycję w ten sposób i następnie, tak jakbyśmy chcieli usiąść, opuszczamy się do zgięcia naszych łokci do dziewięćdziesięciu stopni i wypychamy do góry.
Oczywiście zwyczajnymi pompkami też zaangażujemy nasze barki, z tym, że gdy wykonujemy pompki, starajmy się nie prowadzić łokci w ten sposób przy ciele, bo wtedy zaangażujemy bardziej nasze tricepsy. Staramy się troszeczkę yy, lekko szerzej dać ręce niż nasze barki i poprowadzić je nie typowo na boki, bo tak też nie można, ale pod kątem czterdziestu pięciu stopni i też staramy się trzymać tego garba, czyli nie żebyśmy pompki wykonywali w ten sposób, bo wtedy ciężar ciała nie jest tak mocno przeważony do przodu, tylko robimy sobie koci grzbiet, lekko się wysuwamy i w ten sposób pompujemy. I ostatnie ćwiczenie, tym razem izometryczne, czyli statyczne, stoimy w miejscu, ruchu w stawach nie ma. Przyjmujemy sobie pozycję jak do pompki, następnie odejmujemy jedną rękę i rotujemy się na zewnątrz, przytrzymujemy chwilę i wracamy. Znowu na zewnątrz i wracamy. Na zewnątrz i wracamy. Jeżeli chodzi o serię i powtórzenia, mm, jestem tego zdania, że powtórzenia powinniście trzymać na przedziale pięćdziesiąt do siedemdziesięciu procent waszych możliwości, czyli dajmy na to, jesteście w stanie zrobić dziesięć powtórzeń jakiegoś tam ćwiczenia, to w serii dajecie sobie pięć, siedem, maksymalnie osiem powtórzeń, tak żeby było intensywnie, ale nie było tak ciężko, że z czasem kolejne serie nie będą wychodziły albo będą, e, słabo technicznie robione, bo to jest wtedy bez sensu. Każda seria powinna być zachowaną techniką, tak żeby zaangażować te barki. Sami powinniście czuć, kiedy, e, trening jest dobry, efektywny, kiedy dobrze wykonujecie te ćwiczenia. Jeżeli chodzi o serię, od trzech do pięciu serii każdego ćwiczenia. Wiadomo, jeżeli sobie wybierzecie do treningu pięć sześć ćwiczeń, wtedy tych serii może być mniej, na przykład trzy cztery, ale jeżeli sobie wybierzecie tylko na przykład trzy ćwiczenia, no to wtedy trzeba te podnieść te serie na przykład na pięć sześć każdego ćwiczenia. Jeżeli chodzi o powtarzanie takiego treningu podczas tygodnia, polecam robić sobie go od czterech do pięciu razy w tygodniu. Jeżeli filmik się podobał i chcecie kolejny poziom dla średnio zaawansowanych i zaawansowanych, zostawcie łapkę, komentujcie, czy mogą być kolejne filmy. Osoby nowe zapraszam do subskrypcji kanału, osoby, które nie wiedzą jak ćwiczyć, jak ułożyć swój plan treningowy, zapraszam na priv, na mój fanpage, pomogę w tej sprawie. Siła z Wami i do kolejnego odcinka.